Drodzy Państwo, z nami wyjątkowy gość Mateusz Kotecki, podsekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta. Panie ministrze, wiemy doskonale, że zarówno pan prezydent, jak i pan minister kochacie boks. To prawda.
Oczywiście, no boks, no sztuka pięściarstwa to jest, to, to jest esencja, esencja życia tak naprawdę. Można, można walkę bokserską porównać do, do, do naszego codziennej, co, co, codziennej walki. Yy, dlatego no, świetne emocje dzisiaj, świetne walki. No, jestem pod wrażeniem, czy knockdownu Kajetana Kalinowskiego, czy yy, Filipa Wąchały, który yy, świetnie na całym dystansie swoją walkę dzisiaj poprowadził. Yy, walka wieczoru, Nikodem Jeżewski, zwycięstwo, także naprawdę wiele emocji dzisiaj w Żukowie. Jestem, jestem pod wielkim wrażeniem.
Trzeba też dodać, że pan prezydent Karol Nawrocki wielokrotnie bywał podczas gali organizowanych przez Rocky Boxing Promotion. Dziś niestety nie mogło być go razem z nami, ale przypuszczam, że przekaże pan podczas najbliższego spotkania prezydentowi informację, że Rocky Boxing Promotion idzie do przodu dalej.
Oczywiście, no, obowiązki służbowe nie pozwoliły panu prezydentowi na obecność dzisiaj. Przekażę te emocje, przekażę, pod, podsumuję tą galę i czekam na kolejne, kolejne gale Rocky Boxing.
No właśnie, na jakie walki w szczególności czeka pan podczas grudniowego starcia pomiędzy organizacjami Babylon Promotion a Rocky Boxing Promotion? Trzeba przyznać, że świetny pomysł promotorów na to, by dwie największe organizacje bokserskie w kraju rywalizowały ze sobą.
Zgadza się, no wydaje mi się, że to jest coś nowego, a czekamy z niecierpliwością. Na pewno Kacper Meyna, tak? To chłopak, który idzie, którego karierę śledzimy od, od samego początku. Idzie do góry, czekamy na kolejne, na kolejną walkę, na kolejne tytuły Kacpra.
Panie ministrze, jak pracę w kancelarii prezydenta można porównać do starć bokserskich? Wy na co dzień też macie ciężką przeprawę, bo nie ukrywajmy, że polityka do najłatwiejszych nie należy.
No dokładnie, to są, to są ciągłe starcia tak naprawdę, więc jest wiele, wie, wiele podobieństw między walką bokserską a, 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 że tak powiem, życiem publicznym. Ścieramy się, ale gramy fair.
I o to przede wszystkim w życiu chodzi, aby zawsze pamiętać o tym, że najważniejsze w życiu są zasady fair play, a naszym rozmówcą był Mateusz Kotecki, minister z Kancelarii Prezydenta. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.